Cię mych winę, nie zamienię cię na inne.
Mimo że to niemal najkrótszy dzień w roku, to jak już stanie ta choinka, to wiele osób tak sobie nuci pod nosem kocham cię życie. Chociaż za chwilę będziemy nucić kolendy, ale zanim to się wszystko wydarzy, no to jeszcze krótkie przepytywanko dzisiaj na naszym profilu facebookowym. Co tam jeszcze u was do zrobienia? Co wam zostało? Na jakim jesteście etapie przygotowań do świąt? Czekam na Facebooku, a już teraz czekamy na Justynę Bieniek. Za 2 minuty będzie godzina 7. Najświeższe wiadomości, także te pogodowe. Przepraszam, ale no nie jest ładnie.
Reklama.
Jak co roku przed świętami ludzie bardzo zabiegani. Jakby chcieli miasto całe przebiec w przedświątecznym szale. No i po co to bieganie, gdy w Leclercu wszystko tanie.
Tylko do niedzieli i tylko z aplikacją Bonus Leclerc. Pomarańcze jedyne 4,99 za kilogram. Polędwiczki wieprzowe tylko 24,99 za kilogram. Z kartą Bonus Leclerc. A tylko do Wigilii świeży karp w gwarantowanej niskiej cenie.
Leclerc.
Pełnych radości, pokoju, świąt Bożego Narodzenia oraz wiele pomyślności i sukcesów w nadchodzącym nowym roku życzy Mirosław Maliszewski, poseł na Sejm oraz prezes Związku Sadowników Rzeczpospolitej Polskiej.
Mieszkańcom gminy Stara Błotnica radosnych, pełnych miłości i rodzinnego ciepła świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego, pełnego optymizmu Nowego Roku życzy wójt Marcin Kozdrach.
Boże Narodzenie jest źródłem naszej cywilizacji, źródłem naszej wiary, źródłem naszej siły. Dlatego wszystkim Państwu składamy życzenia błogosławionych, dobrych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Wtedy, kiedy się rodzinnie spotykamy, miejmy w pamięci, że tu jest nasza siła, moc i przyszłość. Z najlepszymi życzeniami Antoni Macierewicz, marszałek senior Sejmu IX kadencji wraz z Markiem Sarwą, przewodniczącym Klubu Gazety Polskiej w Drzewicy.
Aby w nas nie zabrakło życzliwości, ciepła i serdeczności, aby zakończyły się nieporozumienia w rodzinach. Każdy z nas otrzymał to, na czym mu najbardziej zależy i we wszystkich sercach zapanowała radość z narodzin Zbawiciela. Na ten szczególny czas świąt i Nowego Roku życzy mieszkańcom gminy Klwów wójt Piotr Papis.
Więcej, więcej, jeszcze więcej!
Mamy już 400 stacji na liczniku. Kolejna stacja Moja już otwarta. Tankuj wysokiej jakości paliwo. Rób codzienne zakupy i zasmakuj w kafe Moja. Moja. Więcej niż dobre paliwa. 400 stacji w całej Polsce.
Po reklamie.
Radio Plus Radom.
Chętni już się zgłaszają, na kogo postawi PZPN. Ruszyła karuzela z kandydatami na stanowisko po trenerze Michniewiczu. Śledztwo ma wyjaśnić, jak doszło do wypadku w Częstochowie. Bryła lodu runęła tam na dwie osoby, ojca i jego ponadrocznego syna. Za chwilę też Nowy Jork i ewakuacja promu, na którym wybuchł pożar. Minęła 7:00, Justyna Bieniek, zapraszam na wiadomości w Radiu Plus. Kto za Czesława Michniewicza? PZPN nie przedłuży.